To był wspaniały, zwariowany sezon. Kończymy go na podium. To drugie podium z rzędu w Mistrzostwach Świata. Jesteśmy zadowoleni. Wygraliśmy Turcję, Sardynia przyjechana na drugim miejscu. Bardzo się cieszę, bo mogę pracować z profesjonalistami. Lotos Rally Team to ludzie z pasją, ale też tacy, którzy wiedzą, co robią. Potrafią się odnaleźć w każdej, nawet bardzo trudnej sytuacji. To też pokazał między innymi ten rajd. Cieszę się, że tutaj jesteśmy pełni optymizmu na przyszły rok. Na pewno, jeżeli będziemy mieli taką możliwość, przygotujemy coś specjalnego. Damy z siebie wszystko jak zwykle i przygotujemy się jeszcze lepiej. Mamy duży potencjał i cieszę się, że możemy robić to, co kochamy. Myślę, że przed rozpoczęciem ostatniej rundy Mistrzostw Świata nikt nie spodziewał się, że będzie ona tak wymagająca. Przekonało się o tym wielu kierowców, głównie ze względu na trudne warunki panujące na drodze. Mieliśmy tutaj mokrą nawierzchnię, mieliśmy sporo szutru, który rozmakał, tworzyły się kolejny głębokie, a w sobotę jeździliśmy w Alpach, gdzie w górnych partiach leżał śnieg. Trudno było przeczytać przyczepność. Cieszę się, bo to zdobyte doświadczenie, jeżeli będziemy mieli możliwość wykorzystać, to na pewno zaowocuje w przyszłości.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.